Większość inwestorów patrzy na rynek budowlany i widzi tylko beton, stal oraz nudne raporty okresowe. Prawdziwy analityk patrzy na ten sam sektor i widzi cykle przepływu kapitału, które przypominają pływy oceaniczne, powolne, ale o niszczycielskiej lub budującej sile. W przypadku spółki ZUE oraz całego polskiego sektora kolejowego znajdujemy się w bardzo specyficznym momencie historii gospodarczej. To moment, w którym cisza na placach budowy powoli ustępuje miejsca rykowi maszyn, napędzanemu przez największy strumień pieniędzy w historii Unii Europejskiej. Zrozumienie tego mechanizmu oddziela amatorów, którzy kupują akcje na górce, od profesjonalistów, którzy zajmują pozycje, gdy inni jeszcze śpią. Stawką w tej grze nie jest tylko kilkuprocentowy zysk z dywidendy, ale zajęcie miejsca w pociągu, który ma szansę na wieloletni trend wzrostowy, jeśli tylko ziści się scenariusz inwestycyjnej kumulacji. Dzisiaj rozbierzemy na czynniki pierwsze potencjał spółki ZUE w perspektywie roku 2026. To jest analiza fundamentalna i sektorowa, oparta na danych i mechanizmach rynkowych, a nie porada inwestycyjna skrojona pod Twoje indywidualne konto maklerskie. Zrozum, że giełda dyskontuje przyszłość, zazwyczaj z wyprzedzeniem od 6 do 12 miesięcy. Dlatego patrzenie na dzisiejsze wyniki finansowe to jak prowadzenie samochodu, patrząc wyłącznie w lusterko wsteczne. Aby ocenić, gdzie kurs ZUE może być w roku 2026, musimy zrozumieć, co dzieje się w gabinetach decydentów i w portfelach zamówień dzisiaj. Przez ostatnie lata polska branża kolejowa cierpiała na coś, co w ekonomii nazywamy luką podażową zamówień. Mieliśmy okres przejścia między jedną a drugą perspektywą budżetową Unii Europejskiej. Do tego doszły opóźnienia związane z Krajowym Planem Odbudowy, co sprawiło, że rynek wykonawczy wygłodniał. Firmy walczyły o każdy kontrakt, często schodząc z marży, byle tylko utrzymać załogę i pokryć koszty stałe. To jest klasyczny mechanizm wyniszczenia, który obserwujemy w dołach cykli koniunkturalnych. Jednak teraz wchodzimy w fazę, którą można nazwać ścianą inwestycyjną. Mówimy o miliardach złotych, które muszą zostać wydane w relatywnie krótkim czasie, aby Polska nie straciła unijnych dotacji. Program FEniKS, czyli Fundusze Europejskie na Infrastrukturę, Klimat i Środowisko, to potężne narzędzie stymulacji fiskalnej. Do tego dochodzi odblokowany KPO, który w dużej mierze stawia na zieloną mobilność, czyli właśnie kolej. Spółka ZUE, jako jeden z czołowych graczy na rynku budownictwa infrastruktury kolejowej i miejskiej, jest naturalnym beneficjentem tego procesu. Ale uwaga, samo istnienie pieniędzy na stole nie oznacza automatycznie zysku dla akcjonariuszy. Tu wchodzimy w detale, które decydują o sukcesie lub porażce.
Musimy przyjrzeć się strukturze portfela zamówień, czyli tak zwanego backlogu. W budownictwie portfel zamówień to twoja przyszła przychody, ale ich jakość jest ważniejsza niż wielkość. Jeszcze kilka lat temu zmorą branży były kontrakty ryczałtowe podpisywane przed wybuchem inflacji bez odpowiednich klauzul waloryzacyjnych. Gdy ceny stali, energii i robocizny wystrzeliły w górę, marże wykonawców wyparowały, a wiele firm znalazło się na granicy bankructwa. ZUE przetrwało ten okres, co świadczy o pewnej odporności ich modelu biznesowego i zarządzania ryzykiem. Dzisiaj sytuacja wygląda inaczej, ponieważ nowe kontrakty zawierają już mechanizmy waloryzacji, czyli indeksacji cen o wskaźniki inflacji. To fundamentalna zmiana, która przenosi część ryzyka wzrostu kosztów z wykonawcy na zamawiającego, czyli głównie na PKP Polskie Linie Kolejowe. Dla roku 2026 kluczowe jest to, co spółka kontraktuje w roku 2024 i 2025. Proces inwestycyjny w kolei jest długi. Od przetargu do wbicia łopaty mija wiele miesięcy, a fakturowanie największych etapów prac następuje w środkowej i końcowej fazie projektu. Dlatego, jeśli spodziewamy się szczytu prac budowlanych w latach 2026 i 2027, to giełda zacznie to wyceniać znacznie wcześniej. Zwróć uwagę na specyfikę ZUE. Oni nie zajmują się tylko torami w szczerym polu. Mocną nogą tej grupy jest infrastruktura miejska, czyli tramwaje oraz energetyka kolejowa. To daje im dywersyfikację, której nie mają mniejsze, wyspecjalizowane podmioty. W miastach presja na transport szynowy jest ogromna ze względu na korki i politykę klimatyczną. Samorządy zasilone nowymi środkami będą modernizować linie tramwajowe, co dla ZUE jest rynkiem o nieco innej dynamice niż wielkie przetargi kolejowe. Jest to rynek często szybciej rotujący gotówką i pozwalający na lepsze zarządzanie kapitałem obrotowym. Kolejnym elementem układanki jest dźwignia operacyjna. W firmach budowlanych koszty stałe, utrzymanie maszyn, biur, kluczowej kadry inżynierskiej są wysokie. Gdy przychody rosną, te koszty nie rosną proporcjonalnie, co sprawia, że każdy kolejny milion złotych przychodu generuje coraz więcej zysku operacyjnego. Jeśli w roku 2026 nastąpi kumulacja prac, ZUE może pokazać skokową poprawę rentowności netto, właśnie dzięki efektowi dźwigni. Ale spójrzmy na to z perspektywy psychologii rynku i zagrożeń, bo tylko naiwni patrzą wyłącznie na potencjalne zyski. Największym zagrożeniem dla scenariusza hossy na ZUE nie jest brak zamówień, ale brak rąk do pracy i materiałów. Gdy na rynek wylewa się rzeka pieniędzy, a liczba firm wykonawczych jest ograniczona, dochodzi do zjawiska przegrzania. Ceny podwykonawców rosną, dostępność kruszywa czy specjalistycznych maszyn maleje.
Jeśli ZUE podpisze kontrakty zbyt tanio, licząc na stabilne ceny, a potem rynek eksploduje kosztowo, powtórzy się scenariusz z lat 2018 i 2019. Jednak zarząd zdaje się być tego świadomy, co widać w ich ostrożnym podejściu do ofertowania w ostatnich kwartałach. Selektywność w doborze kontraktów jest teraz cnotą, a nie wadą. Lepiej mieć mniejszy portfel z marżą brutto na poziomie 5 lub 6% niż gigantyczny portfel, na którym traci się pieniądze. W kontekście roku 2026 nie możemy pominąć tematu CPK, Centralnego Portu Komunikacyjnego. Niezależnie od politycznych przepychanek co do kształtu lotniska, komponent kolejowy, czyli tak zwane szprychy, jest niezbędny dla modernizacji kraju. Budowa linii dużych prędkości, tzw. Linii Y, to projekt cywilizacyjny. Dla spółek takich jak ZUE oznacza to pracę na dekady, a nie na lata. Nawet jeśli ZUE nie będzie głównym wykonawcą największych odcinków, to jako podwykonawca lub partner w konsorcjach z gigantami z zagranicy z pewnością uszczknie kawałek tego tortu. Warto też wspomnieć o ekspansji zagranicznej. ZUE aktywnie działa na rynkach takich jak Rumunia. Dlaczego to ważne? Bo rumuński rynek infrastrukturalny również przeżywa boom napędzany środkami unijnymi, a konkurencja bywa tam inna niż w Polsce. Dywersyfikacja geograficzna to poduszka bezpieczeństwa. Gdy w Polsce przetargi stają w miejscu z powodów proceduralnych, maszyny mogą pracować za granicą. Przyjrzyjmy się teraz aspektowi wyceny rynkowej. Spółki budowlane na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie tradycyjnie są wyceniane z dyskontem względem innych sektorów. Inwestorzy boją się cykliczności i ryzyka upadłości. Dlatego wskaźniki cena do zysku dla tej branży rzadko osiągają dwucyfrowe wartości w normalnych warunkach. Jednak w momentach euforii inwestycyjnej, gdy rynek widzi, że portfel zamówień jest pełny i bezpieczny, mnożniki potrafią szybko rosnąć. Jeśli ZUE w 2026 roku pokaże, że potrafi zamienić przychód na gotówkę, podkreślam na gotówkę, a nie tylko zysk księgowy, sentyment inwestorów może się drastycznie zmienić. Cash flow w budownictwie to król. Zatory płatnicze potrafią zabić nawet najbardziej rentowny na papierze projekt. Dlatego uważny obserwator powinien śledzić wskaźniki rotacji należności i stan gotówki w bilansie spółki w nadchodzących kwartałach. Wróćmy do mechanizmu waloryzacji kontraktów, bo to jest wasz bezpiecznik. Obecnie limity waloryzacyjne zostały podniesione na wielu kontraktach do 10, a nawet 15% wartości umowy.
To daje bufor bezpieczeństwa, którego nie było w poprzednim cyklu. Oznacza to, że nawet przy inflacji producenckiej rzędu kilku procent rocznie, marża wykonawcy jest relatywnie chroniona. To zmienia profil ryzyka inwestycji w ZUE z wysoce spekulacyjnego na umiarkowany, co może przyciągnąć do akcjonariatu fundusze emerytalne i inwestycyjne szukające ekspozycji na sektor przemysłowy. Kolejny aspekt to konsolidacja rynku. Trudne lata przetrzebiły konkurencję. Mniejsze firmy, które nie miały zaplecza finansowego, wypadły z gry lub zostały wchłonięte. To oznacza, że tort dzielony jest na mniejszą liczbę kawałków, co naturalnie sprzyja dużym podmiotom takim jak ZUE. Mniejsza konkurencja w przetargach to wyższe ceny ofertowe i lepsze marże. Widzimy już teraz, że w niektórych postępowaniach oferty przekraczają budżet zamawiającego, a mimo to są akceptowane, bo PKP PLK wie, że taniej nie będzie. To sygnał zmiany układu sił. Teraz to wykonawcy zaczynają dyktować warunki, a nie zamawiający. Patrząc na rok 2026, musimy też uwzględnić otoczenie stóp procentowych. Budownictwo w dużej mierze jedzie na kredycie obrotowym i gwarancjach bankowych. Jeśli stopy procentowe w Polsce zaczną spadać w latach 2025 i 2026, koszty finansowe ZUE spadną, co bezpośrednio powiększy zysk netto. To jest ten mechanizm dźwigni finansowej, który działa na Twoją korzyść w środowisku spadających stóp. Wyobraź sobie teraz dwa scenariusze dla ZUE na rok 2026. Scenariusz konserwatywny zakłada stabilną realizację obecnego portfela, utrzymanie marż na poziomie 3 do 4% netto i regularną wypłatę dywidendy. Nawet w tym scenariuszu przy obecnych wycenach spółka może być interesującą opcją typu value, chroniącą kapitał przed inflacją. Scenariusz agresywnego wzrostu zakłada, że kumulacja środków z KPO i FEniKS doprowadzi do gorączki złota w budownictwie, a ZUE, dzięki posiadanym zasobom sprzętowym i ludzkim, będzie w stanie wybierać tylko tłuste kontrakty. W tym wariancie marże mogą skoczyć do poziomów niespotykanych od lat, a kurs akcji może podążać wykładniczo za wynikami. Kluczem do realizacji tego drugiego scenariusza jest dyscyplina zarządu w niebraniu zleceń za wszelką cenę. Odrzucenie kontraktu jest czasem najlepszą decyzją biznesową, jaką można podjąć. To wymaga odwagi i myślenia długoterminowego, cech, które na rynku kapitałowym są deficytowe. Pamiętaj też o efekcie bazy.
Jeśli rok 2024 jest rokiem przejściowym, z wynikami obciążonymi jeszcze starymi kontraktami lub brakiem nowych, to dynamika wzrostu wyników rok do roku w 2026 będzie wyglądać imponująco w tabelkach Excela. Algorytmy handlujące na giełdzie kochają dynamikę wzrostu zysków. Gdy zobaczą dwucyfrowe wzrosty procentowe kwartał do kwartału, kapitał spekulacyjny może napłynąć szerokim strumieniem, windując wycenę powyżej fundamentalnych wartości. To jest ten moment, na który polują doświadczeni inwestorzy. Moment przejścia ze spółki niedocenianej do spółki modnej. Zastanów się jednak, czy jesteś gotowy na zmienność. Sektor budowlany to nie jest lokata bankowa. Jeden nieudany duży kontrakt, jeden spór sądowy z inwestorem może zaważyć na wynikach całego roku. Dlatego tak ważna jest analiza raportów bieżących i komunikatów o zawieranych ugodach. W ostatnich latach ZUE pokazało, że potrafi dogadywać się z zamawiającymi i waloryzować kontrakty na drodze sądowej lub mediacyjnej, co jest dobrym prognostykiem. Podsumowując mechanikę rynku, mamy tu klasyczny układ naczyń połączonych. Unia Europejska pompuje wodę do zbiornika z napisem infrastruktura. Kurek był zakręcony przez politykę, ale teraz został odkręcony. Ciśnienie w rurach rośnie. ZUE jest jednym z tych, którzy mają wiadro, by tę wodę łapać. Pytanie brzmi, czy ich wiadro jest szczelne i czy mają wystarczająco dużo siły, by je unieść, gdy będzie pełne. Analiza historyczna pokazuje, że spółki budowlane najlepiej zachowują się na giełdzie w pierwszej fazie boomu inwestycyjnego, gdy rynek dyskontuje przyszłe zyski, a niekoniecznie wtedy, gdy te zyski są już księgowane. Dlatego rok 2026 może być szczytem operacyjnym, ale szczyt giełdowy może nastąpić wcześniej. Inteligentny inwestor gra pod oczekiwania, a realizuje zyski na faktach. Musisz obserwować nie tylko sam kurs, ale przede wszystkim komunikaty o nowych przetargach. Czy ZUE wygrywa? Z jaką marżą? Czy to są kontrakty zaprojektuj i buduj, które są bardziej ryzykowne, czy buduj z gotowym projektem? Każda taka informacja to element układanki, która buduje obraz na rok 2026. Nie daj się zwieść nagłówkom w gazetach, które będą krzyczeć o rekordowych wydatkach na kolej, gdy pociąg już dawno odjedzie ze stacji. Prawdziwe pieniądze robi się w ciszy, analizując nudne dokumenty przetargowe i rozumiejąc makroekonomię przepływów unijnych. W budownictwie kolejowym czas płynie inaczej. Dzisiejsza decyzja to zysk za 3 lata. Czy potrafisz czekać? Odroczona gratyfikacja to najtrudniejsza umiejętność na rynku, ale też najlepiej opłacana. ZUE wydaje się być dobrze pozycjonowane, by stać się wehikułem inwestycyjnym pod ten konkretny trend makroekonomiczny. Mają doświadczenie, mają ludzi i mają sprzęt, który jest barierą wejścia dla nowych firm.
Nie da się kupić pociągu sieciowego i zatrudnić maszynistów z dnia na dzień. To kapitał operacyjny, który buduje się latami. Dlatego w starciu z nowymi małymi firmami ZUE ma przewagę technologiczną i logistyczną. Wchodzimy w erę renesansu kolei w Europie, a Polska jest największym placem budowy w tej części kontynentu. Ignorowanie tego faktu to jak ignorowanie rewolucji przemysłowej w XIX wieku. Tylko tym razem zamiast pary i węgla mamy systemy sterowania ruchem, szybkie koleje i unijne euro. Chcę, żebyś teraz zadał sobie jedno pytanie i odpowiedział na nie szczerze w komentarzu pod tym filmem. Co jest dla ciebie większym ryzykiem? Inwestycja w sektor, który jest zależny od polityki i dotacji, czy trzymanie gotówki, która jest zjadana przez inflację, omijając okazje strukturalne? Zastanów się, czy wolisz bezpieczny scenariusz powolnego wzrostu, czy szukasz agresywnej ekspozycji na infrastrukturę ze wszystkimi jej ryzykami. Wielkie inwestycje kolejowe to fakt, a nie prognoza. Pytanie brzmi tylko, jak dużą część tego strumienia pieniędzy ZUE zdoła zatrzymać w swojej kasie jako zysk netto. Jeśli ta analiza pomogła Ci zrozumieć mechanizmy rządzące sektorem budowlanym i otworzyła Ci oczy na potencjał roku 2026, zostaw łapkę w górę i subskrybuj TheRoadToMillions, aby wspólnie budować Twoją drogę do wolności.